Witam ponownie z CD-Action Expo. Kolejny wywiad z nowymi graczami na strefie Indie w tym roku. Jest ze mną Max oraz Julek. No, przedstawcie się, z czym przyjechaliście do nas?
Tak, ja jestem głównym artystą systemu Breakdown, a Julek.
Dzień dobry, Juliusz Trochimczuk, Game Director przy System Breakdown.
Powiedzcie nam, w ogóle rozpocznijcie, czym jest wasza gra w ogóle, System Breakdown, z którym przyjechaliście właśnie na Expo?
Opisując krótko, strzelasz do sowieckich robotów, żanra izometryczny arena shooter.
God damn, that's right. Akcja się dzieje w alternatywnej rzeczywistości, gdzie Sowieci wygrali zimną wojnę i my jako eksperymentalna broń masowej destrukcji sprzeciwiamy się naszym twórcom, by finalnie, fantastycznie pokonać Wielkiego Brata.
Powiedzcie mi, bo jakby jak tak widziałem pierwsze jakby gameplaye z waszej gry i tutaj widziałem, jak ludzie grają, troszeczkę jakbym tak widzę delikatne inspiracje, na przykład, nie wiem, Hotline Miami trochę, ten jakby system poruszania się trochę jest taki. Czy to była wasza inspiracja, czy jednak szukaliście inspiracji do waszej gry zupełnie gdzie indziej?
Kiedyś zerkaliśmy na Hotline Miami, ale głównie inspirowaliśmy się Ruinerem, to jest właśnie stricte izometryczna gierka, fast-paced, ale też Doomem.
Hades, jeżeli chodzi o konstrukcję roguelike'a i przedstawienie tej fabuły tego świata w ramach Runa oraz Wolfenstein, jeżeli chodzi o klimat samego świata.
Bo właśnie jak mówicie o tej innej rzeczywistości, bardzo mi to przypomina właśnie nowe Wolfenstein, gdzie jakby Niemcy wygrali wojnę, a u was właśnie, że Sowieci zimną wojnę. Jakby wydaje mi się, że to nie jest tak często eksplorowane jakby alternatywna rzeczywistość.
Dokładnie dlatego. Dokładnie dlatego wybraliśmy ten klimat, bo kiedy podejmowaliśmy decyzję, jaką chcemy grę robić, padł pomysł nazistów, tylko że naziści są już oklepani, dość mocno w popkulturze jest ten temat zużyty, ale zimna wojna i alternatywny jej przebieg jest bardzo rzadko wykorzystywany, więc stwierdziliśmy, tak, to jest nisza, do której możemy się przebić.
A teraz powiedzcie mi, bo widziałem też, że wasze stoisko było oblegane przez praktycznie całe 2 dni Expo. Jakie wrażenia graczy?
Wydaje się, że wszystkim się podoba. Dostaliśmy dużo fajnej krytyki, mamy formularze, zbieramy te info, właśnie takie CDA, Expo, PGA, super się przydaje, żeby zebrać jakieś opinie, pogadać z graczami, jakie mają odczucia, ale wydaje się, że wszyscy są zadowoleni.
Dalej musimy pracować nad takimi obszarami jak UX-y, UI, level design i tym podobne, choć to są obszary, które wiadomo, to się ciągle iteruje, nie da się na tym skończyć. Ale taki core naszej rozgrywki już jest dobrze że stworzony i praktycznie nikt z grających nie powiedzie, że gra jest nudna czy jest nieprzyjemna.
A powiedzcie mi, bo to też mnie tak zastanawia, no bo bądźmy szczerzy, co miesiąc, co roku na Steamie pojawia się miliony tytułów. Jak się zapatrujecie na to jako no, małe studio, które dopiero wchodzi jakby na tą arenę, jak się zapatrujecie na tą konkurencję na Steamie?
To właśnie już od teraz jeździmy na różnego rodzaju eventy, żeby budować rozpoznawalność na naszym rynku rodzimym, żeby później, kiedy ten czas nadejdzie, żeby wyjść na tym Steamie, mieć chociaż jeden rynek, który może nas poprowadzić do coraz to kolejnych sprzedaży. Pamiętajmy, że rynek Steamowy jest jak kula śnieżna. Jeżeli przynajmniej 10 osób czy 15 na samym początku da pozytywne reviewsy, to może dać kolejnych 5, a to kolejnych 5 i kolejnych, i kolejnych, i kolejnych i nagle osiągamy sukcesy, których wcześniej byśmy nie myśleli. No wiecie, my dzisiaj, gdybyście powiedzieli nas, że 2 lata temu, że tutaj będziemy, byśmy to wyśmiali, jakże to tak działa.
A bo tak, bo ty jakby tutaj zajmujesz się jakby gameplayem, jakby rozgrywką
Tak, ja zajmuję się szatą graficzną, robię modele 3D, mapy i cały, cały art style.
i bo właśnie
Ja się zajmuję gameplayem i fabułą.
tak, i właśnie moje pytanie jest takie, no bo w zeszłym roku jakby nie zadawałem tego pytania jakby, bo wtedy jeszcze Steam Deck, no to wiadomo wchodził, ale czy tworzycie też tą grę z taką myślą, że to pójdzie, to jakby, że będzie przyjemne do grania na Steam Decku?
Steam Deck Day One.
Tak, to jest idealna gra do po prostu, jest to twin stick shooter, najprościej mówiąc.
A jeszcze takie pytanie bardziej z kategorii małych wydawców, w sensie jeszcze tak pracy jakby w Polsce, jakby jako małe jakby osoby, które tworzą. Czy sądzicie, że jakby te opowieści o tym, że wszystko będzie robione przez sztuczną inteligencję i w ogóle ludzie nie muszą nic robić, jakby, czy to jest dla was, na przykład jak tworzycie i widzicie tutaj jakby opinię graczy, czy to jest prawda, czy to jednak takie, wiesz, na wyrost?
Ja osobiście uważam, że nie. Myślę, że ludzie, nie AI, mają obecnie po prostu tą niezwykłą umiejętność prezentowania własnej, unikalnej wizji i prezentowania swoich idei i duszy. AI ma teraz tendencję tworzenia produktów, które zadowalają po prostu. Można jakoś tak dodawać własne tam rzeczy, że poprosić, żeby coś zmienić, żeby coś tam pasowało do mojej wizji, ale ostatecznie po prostu jest to AI tworzy coś, co cię zadowoli, nie wydobędzie własnej twojej tej duszy.
Gry są sztuką, więc fundamentalnie przekazując pewnego siebie, jesteśmy w stanie podbić uczucie tej gry. Jeżeli mamy jakieś problemy, które chcemy opowiedzieć światu, to mówią to ludzie, nie maszyny. Więc tak, AI na pewno zmieni rynek, na pewno pomoże mniejszym ludziom robić znacznie więcej, ale nie odbierze tego, co nasze, czyli ludzkie, emocjonalne i spirytualne.
A tak jeszcze pytanie takie pod koniec jakby, bo mówicie o Steamie, a czy w planach są potem inne platformy, czy na razie skupiacie się tylko na Steamie?
Na samym początku Steam wraz ze Steam Deckiem plus inne platformy dystrybucyjne na PC, takie jak GOG czy Epic Game Store. W następnej kolejności, jeżeli nasza gra się fajnie zaklimatyzuje na rynku i będziemy gotowi poświęcić część procesów deweloperskich, to planujemy na konsolę najnowszej generacji, w tym Nintendo Switch.
Czyli rozumiem, że wtedy i jedynka i dwójka. A jeszcze powiedzcie mi tak, no bo widać, że wasza gra już jakby jest no bardziej na finiszu. Kiedy planujecie premierę?
Nie odpowiem na to pytanie.
Powiedzmy mniej więcej rok. Trudno powiedzieć, tak to bywa z grami indie.
Do końca tego roku 2026 chcemy, 2025 <laughs> chcemy wypuścić demo na Steamie, publicznie dostępne, żeby każdy mógł ograć. Następnie w 2026 w środku roku planujemy coś. Czy to będzie full release, czy to będzie early access, jeszcze nie wiemy, ponieważ jest to strasznie trudno przewidzieć w takim chaotycznym środowisku, jakim jest game dev.
Gdzie można was znaleźć, to jest też ważne. Gdzie ludzie mogą znaleźć, w sensie, czy jakby bierzecie udział, mówiliście, że w imprezach takie, to jaki wasz jest następny cel w tym roku?
PGA.
Czyli i rozumiem, że już karta na Steamie jest, można wishlistować.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Mamy kod.
<laughs> Mamy kod na Steamie. Zaczekaj, zaczekaj. Olgierd, podaj kod QR.
O, zapraszamy.
O, więc wszyscy, którzy oglądają teraz wywiad, mogą zrobić stop klatkę, skopiować kod QR i iść dalej. Więc powoli możemy zbliżać się do końca. To takie jeszcze pytanie ogólne. Jak wam się podoba Expo?
Jest bardzo fajnie, to jest nasz pierwszy raz, kiedy jesteśmy na Expo. Trochę inny environment niż na PGA, bardzo dużo graczy, którzy są oddani pasji, bardzo dużo osób, które chcą porozmawiać, chcą się dowiedzieć, jak powstała ta gra. Jest znacznie mniej ludzi, przez co dla nas też jest mega spoko, bo faktycznie jest moment, żeby wziąć oddech, a nie jak na takich dużych eventach, gdzie praktycznie od osoby do osoby i przez 10 godzin jesteśmy wyprani z energii. Tutaj faktycznie czujemy taką bliskość, taką domowość tego game devu.
Powiem tak, z mojej strony mogę wam tylko podziękować za poświęcony dla mnie czas.
Dzięki.
Ogromnie trzymam kciuki za waszą grę, bo ten klimat w ogóle do mnie przemawia. I no mam nadzieję, że spotkamy się za rok też na Expo, gdzie będziecie jeszcze z większą pompą i trzymam kciuki za cały projekt.
Jasne, dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki bardzo.